Cześć, słuchacie 79. odcinka podcastu AI po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, zaś AI po godzinach jest podcastem o zastosowaniu technologii informacyjnych w naukach medycznych oraz w naukach społecznych. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy. Postanowiłem go nagrać w trochę innej scenerii niż dotychczas nagrywam swoje odcinki. Przez to nie będzie on miał studyjnej jakości, nie będzie tutaj niestety nieobecnych szumów, tutaj dźwięków z tła powinno być dosyć sporo. Pomyślałem, że w związku z tym, że mamy już w końcu pierwsze oznaki wiosny, przynajmniej teraz temperatura pod Warszawą wynosi 18 stopni Celsjusza, także właściwie to z tygodnia na tydzień zrobiło się naprawdę, naprawdę bardzo wiosennie. Pomyślałem, że może nagram jeden odcinek o takich wiosennych przemyśleniach, o planach, które mam, które się wiążą z pracą naukową na kolejny semestr i że troszkę go tak do niego podejdę w taki nietypowy sposób, nagrywając wprost ze swojego ogródka. Za nami semestr zimowy roku akademickiego 2020-2021. Semestr dosyć ciekawy. Ciekawy dla mnie pod tym względem, że oprócz zajęć, które miałem z komunikacji, z psychologii w ramach studium komunikacji medycznej, prowadziłem również po raz pierwszy zajęcia z testów psychologicznych na Uniwersytecie Jagiellońskim. Właśnie w jednym z poprzednich odcinków mówiłem, że epidemia ma dużo wad. Wydaje mi się, że wszyscy na niej cierpimy w mniejszym lub większym stopniu, ale przynajmniej dla mnie taką zaletą było to, że mogłem prowadzić zajęcia dla studentów z Krakowa, dla studentów z Uniwersytetu Jagiellońskiego, będąc u siebie w domu, będąc w domu pod Warszawą, znaczy coś, co byłoby praktycznie całkowicie niemożliwe w tych warunkach niecovidowych, w warunkach stacjonarnych. Naprawdę sobie nie wyobrażam dojazdów do Krakowa i prowadzenia tych zajęć w takim trybie gdzieś kontaktowym. No to tutaj to się rzeczywiście udało zrobić i też, co mnie naprawdę bardzo cieszy, te zajęcia uzyskały naprawdę wysokie noty od studentów. Nie było łatwo, dlatego że sam też musiałem się przygotować w 2 tygodnie z całym materiałem, a to jednak jest 45 godzin dydaktycznych dla jednej grupy. A druga rzecz jest taka, że studenci jednak zostali poinformowani trochę wcześniej przed rozpoczęciem tych zajęć o tym, że te zajęcia się jednak odbędą, że się zmieni ich termin, więc tutaj organizacyjnie gdzieś Były mniejsze lub większe skargi w stosunku do trybu prowadzenia zajęć, ale na szczęście się skończyło na tym, że studenci, przynajmniej z tymi moimi grupami, no te zajęcia chyba będą dobrze wspominać. Tak by przynajmniej wynikało z tych ankiet, które zbierałem pod koniec zajęć. Semestr też był dla mnie o tyle ważny, dlatego że zacząłem już tak na poważnie zajmować się swoim głównym projektem naukowym. Mam tutaj przede wszystkim na myśli pracę nad stworzeniem, czy właściwie adaptacją modelu uczenia maszynowego do różnicowania między materiałami pornograficznymi i niepornograficznymi. Wyklarowała mi się trochę pod tym względem koncepcja, czy właściwie jaśniejsza niż dotychczas koncepcja badań, jakie chciałbym przeprowadzić. Od samego początku pomysłów miałem dużo, ale właściwie to wiadomo jak jest. Znaczy pomysłów zwykle jest więcej niż możliwości ich realizacji, ale wydaje mi się, że już mam jasny pomysł, już wiem, co bym chciał zrobić i te badania właściwie już gdzieś tam powoli ruszyły. Jeżeli chodzi o pracę magisterską, inżynierską z informatyki, to chyba tutaj jakiejś tajemnicy utrzymywać nie muszę, co zamierzam zrobić. Bardziej bym jeszcze tą nutkę tajemnicy utrzymał, jeżeli chodzi o pracę doktorską, dlatego że one są po prostu jeszcze w fazie planów. Ale jeżeli chodzi o pracę magisterską inżynierską, to pomyślałem, że dobrze byłoby sprawdzić, czy wartości domyślne hiperparametrów dla augmentacji danych dla biblioteki FastAI, czyli do takiej jednej z wielu bibliotek używanych do uczenia maszynowego, czy one są rzeczywiście poprawnie opracowane. To jest mój taki gdzieś pomysł na to, żeby dołożyć pewien wkład do być może lepszych parametrów w konsekwencji uczenia się tych modeli. Po drugie też, żeby dostarczyć pewnych dowodów empirycznych na rzecz tego, że one rzeczywiście zostały sprawdzone i są najlepsze. Autorzy biblioteki utrzymują, że tak, że to są najlepsze parametry, czy właściwie hiperparametry, że wystarczy tylko z nich skorzystać, właściwie tego już samodzielnie modyfikować nie trzeba, a mi zależy na tym, żeby to jednak sprawdzić, dlatego że jeżeli by się okazało, że uda się gdzieś podnieść chociażby, czy też zminimalizować błędy pierwszego czy drugiego rodzaju, poprawić dokładność modelu, chociażby tak o 1, o 2 punkty procentowe, no to przy tak niewielkich już różnicach, no to może się okazać, że to będzie spore ulepszenie tych modeli, które możemy w tej chwili zaproponować. Badania są dosyć wymagające, jeżeli chodzi o obliczenia. Akurat udało mi się na szczęście w zeszłym roku zaopatrzyć w kartę GeForce RTX 2080. Mówię na szczęście, dlatego że z uwagi na COVID, z uwagi na tą całą sytuację, którą mieliśmy związaną z przerwanymi łańcuchami dostaw, z w ogóle utrudnieniem w zakresie kupowania nowej elektroniki, okazało się, że karty graficzne, które w zeszłym roku potrafiły kosztować około 2000 zł, Teraz nagle kosztują 3000 zł, więc taki GeForce RTX 2080, nawet tak zobaczyłem z ciekawości na Allegro, czy na pewno kupowałem go jakiś czas temu drożej. Okazało się, że tak, że niestety, czy właściwie stety z perspektywy czasu, jeżeli miałbym teraz dokonać takiego zakupu, to musiałbym zapłacić o 1000 zł drożej. Pomijając już nawet kwestię inflacji, no to jednak to jest dosyć duży, duży skok właściwie z roku na rok. Nie mówiąc już o tym, że te karty są po prostu nie aż tak dobrze dostępne. Znaczy, widziałem, że można kupić na Allegro właściwie kilka, kilkanaście sztuk, ale chociażby na tych popularnych sklepach jak x-kom, jak MediaMarkt, no to już niestety tak to dobrze nie wygląda. Ogólnie z tą elektroniką w tym roku jest niezbyt kolorowo. Po pierwsze karty graficzne, sprzęt komputerowy. Po drugie również z racji tego, że jestem wielkim fanem PlayStation, też się powoli przymierzam na to, żeby przesiąść się z mojej PlayStation 4 na PlayStation 5, żeby w końcu skosztować te nowe gry, które się wybierają na tą platformę, ale problem jest podobny. Nie zapisałem się w preorderze, w związku z czym na swoją kolej, na swój egzemplarz PlayStation 5 również muszę poczekać. Także skoro już właśnie mowa o planach tych dydaktycznych, no to właśnie również plany growe na nowy semestr, na te kilka następnych miesięcy do wakacji, to jest przede wszystkim pójście dalej w badaniach, ale też zorientowanie się, gdzie tu można kupić PlayStation 5. Tych zakupów elektronicznych też, jeżeli mogę tak przeskoczyć dygresyjnie na inny temat, w tym roku też trochę będzie. W końcu się muszę przesiąść z mojego starszego, już dosyć wysłużonego MacBooka Air. To jest laptop, który kupiłem na drugim roku studiów, więc trochę, trochę czasu już ma. I on też kupowany na tym drugim roku studiów, też umówmy się, nie był najnowszy. Komputer mi służył przez te wszystkie lata naprawdę bardzo dzielnie. Był moim podstawowym komputerem, właściwie dalej jest, ale no wypadałoby się już przesiąść na coś innego. A z racji tego, że firma Apple wypuściła w tym roku nową linię komputerów z procesorami firmy Apple, na które w końcu tak strasznie długo czekaliśmy, czyli seria M1 w nowych MacBookach Air, w MacBookach Pro, no to padła decyzja na to, żeby się w końcu na to zdecydować i taki komputer sobie kupić. Czekałem trochę, przekładałem tą decyzję na to, żeby komputer kupić z racji tego, że chociażby z uwagi na przeprowadzkę mieliśmy przede wszystkim bardzo dużo wydatków takich związanych z domem i z nowym wyposażeniem domu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że z uwagi na COVID, z uwagi na tą całą sytuację, którą mieliśmy którą dalej mamy z opóźnieniem badań naukowych, niestety miałem też problem z tym, że przesunął mi się termin realizacji mojego zadania w ramach diamentowego grantu. Co się dla mnie wiązało po prostu z tym, że środki finansowe, te środki, które powinny mi były zostać wypłacone pod koniec zeszłego roku, przeciągnęły mi się w czasie o 6 miesięcy. A to jest stosunkowo duża kwota, dlatego że diamentowy grant przewiduje wypłatę 2,5 tysiąca złotych brutto miesięcznie wynagrodzenia za pracę przy swoim własnym projekcie, a w grę wchodziło 10 miesięcy takiej pracy. I myślałem, że kupię w końcu tego MacBooka Air albo tego MacBooka Pro z chwilą przyjścia przelewu. No tutaj niestety przykra niespodzianka. No i umowa o dzieło została przesunięta o kolejnych 6 miesięcy. Natomiast pojawiło się już światełko w tunelu, <laughs> dlatego że część tych badań udało mi się dokończyć i również dzięki temu w tym miesiącu powinienem już uzyskać przelew, więc możliwe, że kolejny odcinek podcastu AI po godzinach będę już nagrywać przy użyciu mojego nowego MacBooka Air. W końcu wybór padł na MacBooka Air, rozważałem również MacBooka Pro, ale jakoś tak złożyło się, że ostatecznie recenzje internetowe mnie przekonały do zakupu MacBooka Air. Jeżeli chodzi o nowy semestr, to mówiłem o zajęciach, które miałem w zeszłym semestrze. Kolejny powinien być trochę bardziej luźny, przynajmniej pod względem ilości zajęć dydaktycznych. Nie zanosi się na to, żebym miał prowadzić kolejne zajęcia w ramach Uniwersytetu Jagiellońskiego, a tak swoją drogą też, mówiąc szczerze, chyba potrzebuję trochę większej przerwy od tak dużej ilości prowadzenia i godzin dydaktycznych, więc pod tym względem to wygląda dosyć dobrze. Zajęcia w ramach Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, no one się odbędą, natomiast grup będę miał trochę mniej niż w zeszłym semestrze. Tutaj niestety muszę się Wam pożalić, że niestety z niewytłumaczalnych dla mnie przyczyn wracają zajęcia organizowane w trybie stacjonarnym, więc zajęcia, które rozpocznę ze studentami kierunku lekarskiego za 2 tygodnie, będą już niestety tylko i wyłącznie się odbywały stacjonarnie. Z jednej strony się cieszę, bo to jednak pewnego rodzaju powrót do normalności. Z drugiej strony sytuacja bardzo taka kuriozalna i właściwie ciężko wytłumaczalna, a wiąże się z tym, że studenci na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym zostali właściwie wszyscy wyszczepieni, natomiast nauczyciele, wykładowcy, którzy mają te zajęcia ze studentami prowadzić, z dziwnych względów nie zostali wszyscy zaszczepieni. I ja właśnie jestem w takiej sytuacji. Mam rozpocząć zajęcia ze studentami już od marca, ale sam jeszcze nie jestem po szczepieniu. To jest całkowity absurd. Nie wiem, jak władze Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, czy też może mówiąc szerzej, jak osoby, które decydowały się na to, żeby wprowadzić zajęcia stacjonarne na kierunkach medycznych, mogły do takiej sytuacji dopuścić. No tutaj właściwie nie pozostaje nic innego, jak tylko gdzieś no, takie marudzenie na podcaście i Pisanie ciągle maili do centrum medycznego z uprzejmymi prośbami o to, żeby w końcu ten termin szczepienia został przyznany. Tutaj domyślam się, że wszelkiego rodzaju bardziej oficjalne pisma raczej sprawę by pogorszyły niż ją polepszyły. No niestety tak działa administracja większych uczelni w Polsce. Także tak to wygląda. A jeżeli chodzi o zajęcia prowadzone w ramach Uniwersytetu Otwartego, Uniwersytetu Warszawskiego, to moje grupy będą prowadzone w trybie zdalnym, tak zresztą jak wszystkie inne przedmioty prowadzone w tym semestrze w ramach UOUW. Zajęcia się już rozpoczęły, tutaj nie mam zbyt dużo refleksji, dlatego że jestem dopiero po dwóch zajęciach, więc jeszcze jakichś większych wrażeń z tych grup nie mam. A jeżeli chodzi o studia z kryminalistyki w zakresie biologia i genetyka sądowa, no to wszystkie z zajęć, które są zaplanowane na ten semestr, ruszą w trybie zdalnym. Te zajęcia się już rozpoczęły, jestem po pierwszym tygodniu takiej zdalnej nauki, natomiast to jeszcze są takie zajęcia organizacyjne, wprowadzające daną problematykę, ale już jestem bardzo ciekawy na to, co też ciekawego nowy semestr przyniesie. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jestem bardzo ciekawy, czy jakość tego nagrania w plenerze będzie jakkolwiek odpowiednia i czy to doświadczenie będzie jeszcze warto powtórzyć w przyszłości, ale tego się dowiem, składając ten odcinek za chwilę w swoim pokoju. Przypominam, że wszelkich właściwie informacji, które się wiążą z podcastem, możecie szukać na Facebooku, na Instagramie oraz na Twitterze pod nazwą AI po godzinach. Ja się tymczasem z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Cześć!